Cześć, witam Was serdecznie, Maciej Iracki, Biuro Nieruchomości Happy Home z Łodzi. Zapraszam Was teraz na mieszkanie. W tamtym tygodniu widzieliście odcinek, w którym były na jednej księdze dwie kawalerki. I to jest to samo mieszkanie, tylko jest do remontu, więc zobaczycie sobie, jak wygląda teraz mieszkanie przed remontem i co z niego można zrobić. Wejdźcie troszeczkę, wejdź Piotrze bliżej troszeczkę, pokażesz, że <clears throat> co Wam chcę pokazać. Po, po tej stronie będzie jedna kawalerka, po drugiej stronie tutaj będzie druga kawalerka, będzie zburzona ta ścianka i będzie otwarta. Łazienkę całą podzieli się dla jednej kawalerki i dla drugiej. Tutaj pierwotnie yy, jest kuchnia. Yy, Myślę, że tą kuchnię, jak widzicie, jest, no, jest w opłakanym stanie. Mateusz z Manufaktury Milionerów kupił to mieszkanie i będzie też dzielił na kolejne, kolejne dwie kawalerki. Więc troszeczkę ją pewnie wydłuży, tą łazienkę, żeby dla tej kawalerki była jedna i dla tamtej druga. No, roboty ma od groma. Nie dość, że to jest czwarte piętro, <clears throat> ale słuchajcie, w bardzo dobrej lokalizacji, ponieważ od tej Lutomierskiej, która była w tamtym tygodniu sto pięćdziesiąt sześć, tutaj na Mokrej jest bardzo bliziutko, więc Włókniarzy, Aleja Włókniarzy już jest tutaj. Dosłownie kilometr jest do <clears throat> manufaktury, więc myślę, że też to nie będzie problemu z wynajęciem. Jest to czwarte piętro, tu akurat jest z balkonem, więc z tej części, jak widzicie, w opłakanym stanie kuchnia była, okna są P C V-ki, więc można je zachować, bo są w dobrym stanie. Zrobi się te dwie kawalerki, wymieni się instalacje wszystkie elektryczne, hydrauliczne, futryny się powymienia, no tu jest wszystko do zrobienia. Zobaczcie nawet, jak łazienka wygląda. Pierwotnie jest bardzo duży spadek. No i tutaj trzeba będzie od razu kabinę prysznicową z jednej strony, a prawdopodobnie będzie na tej ścianie, na drugiej ścianie będzie dla drugiej kawalerki. Jak ktoś ma zmysł, to powinien już sobie wyobrazić to, jak to będzie wyglądało w rzeczywistości, tym bardziej, że w tamtym tygodniu był inny odcinek, na którym były te dwie kawalerki. Ten pokój ma siedemnaście metrów. Fajnie, bo jest z balkonem. Okna balkonowe, jak widzicie, są na, na całości, więc myślę, że tutaj jak się wszystko posprząta, to naprawdę będzie bardzo miło, przyjemnie. Tutaj na dziewięćdziesiąt dziewięć procent będzie Aneks kuchenny, jakaś sofka, szafa. Tu jest siedemnaście metrów, dojdzie łazienka, trzy metry, to będzie dwadzieścia metrów. Mało jest kawalerek w Łodzi, gdzie, jest, gdzie są o takiej powierzchni. dwadzieścia, dwadzieścia dwa metry są prawie, prawie ich nie ma, tak na dobrą sprawę. Ale też mało jest takich bloków, gdzie można to podzielić na dwie właśnie osobne kawalerki. Myślę, że to się uda. Choć jak patrząc na to, ile tutaj trzeba pracy włożyć, jest to czwarte piętro, ile tężyzny fizycznej trzeba włożyć, to myślę, że ten drążek, który tutaj jest, słuchajcie, dla przyszłej ekipy remontowej, to na pewno będą sobie chłopaki w międzyczasie jeszcze ćwiczyć, jak będą nosić ten worki. Elektryka jest do wymiany. Ten pokój, jak zburzycie, zburzy Mateusz tą ściankę, otworzy się razem z tą kuchnią, to też będzie miało około tam piętnastu, tu jest dwanaście metrów, no to dojdzie trzy, jakieś piętnaście do siedemnastu metrów będzie też taka kawalerka. Widzicie, no wszystko jest w opłakanym stanie i tak trzeba zerwać to wszystko, podłogi są nierówne, parkiet jest nie, nie nadający się do wycyklinowania, wszędzie są przerwy, można paluszka włożyć bez mała, o, moje słowo ulubione. Ale okna są dobrej jakości, zadbane, P C V-ki, więc nie ma co tutaj narzekać. Pewnie grzejniki też będzie wymieniał, drzwi, futryny, no wszystko. Zobaczcie sobie, że z takiego mieszkania trzeba w taki, w taki remont włożyć około, mniej więcej około siedemdziesięciu tysięcy złotych, może nawet i osiemdziesięciu tysięcy, no bliżej osiemdziesięciu tysięcy i wtedy, wtedy to ma sens, kiedy się wynajmuje takie mieszkanie po tysiąc dwieście później złotych z opłatami. Jest to warte, w Łodzi jeszcze można takie mieszkanie kupować po cztery tysiące złotych z metra. Myślę, że te nieruchomości pójdą w najbliższym czasie w górę. Obserwujcie, zobaczcie, jak kolejne będą remonty wykonane przez naszą firmę, czy Mateusza, czy jeszcze jakąś inną, bo też zawiązaliśmy współpracę już z innymi firmami remontowymi, bo mamy dużo zleceń na, na takie, takiego typu mieszkania. Jak chcecie zainwestować, chcecie, żebyśmy wykonali taki remont jako nasza firma remontowa, dzwońcie do nas, oglądajcie nasz kanał i zapraszam Was do, zapraszam Was na kolejny odcinek. Zobaczycie, jak to będzie wyglądało wszystko. Cześć!